Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Gospodarstwo po mojemu, oczywiście F S dwadzieścia pięć, a mapka to Szpakowo. No i dzisiejszy odcinek jest, można powiedzieć, inny od tych wszystkich, ponieważ nie będziemy wykonywać żadnych prac w polu, bynajmniej w naszym polu i naszymi maszynami. A natomiast mając praktycznie wszystko na bieżąco porobione na naszych polach, jedziemy na pierwsze szpakowskie targi rolne przy firmie Drut Serwis, także ja tutaj nie przedłużając pakuję się do Skodziny, której no już dawno nie używałem. No i co? I ruszamy, zobaczymy, e, w związku z tym, że na przyszły rok trochę tych nowych maszyn planuję zakupić z tej dotacji, no to też bym chciał, e, zapoznać się tutaj, e, z maszynami, jakie tam będą, może akurat coś mi w oko wpadnie. Ogólnie rzecz ujmując, to, e, są tam wystawcy z takiego najbliższego okręgu tutaj, że tak powiem, i dealerzy. Także myślę, że coś tam może uda nam się, e, znaleźć, coś ciekawego zobaczyć. O, też widzę, że można sobie maszyny w polu przetestować, także idealnie. A i może coś tam by się udało zachachmęcić, to jakieś maszyny do nas na testy przyjadą, zobaczymy, jakby to tam było. Ogólnie to jest taka godzina, że już tutaj raczej ludzi nie ma, ale dobra. E, Skodzinkę sobie tutaj zostawimy na trawie. A jeszcze... O, kierunek nie odbił. Także cóż, maszyn widzę, że jest sporo. Mamy Amazonę, Manitou, Schaffer, e, Agromasz na pewno jest, Claas, Case, także ogólnie maszyn pełno. A co do tutaj tych maszyn, myślę, że sobie przejdziemy, popatrzymy, co tutaj jest. E, no i tam coś sobie może pokomentujemy. No szaferek, kurczę, ładowarka, no podobna do tej, którą mieliśmy na testach, tą Kubotę, tylko że Kubota była mniejszych gabarytów i nie, nie miała teleskopu. No a tutaj można powiedzieć dwie ładowarki, jedna przegubowa, druga tradycyjna, teleskopowe. Myślę, że jakbym miał wybierać, to i tak bym wybrał manitkę. O, pług tutaj Agromasz, ale patrzę, że on jest jeszcze, on nie jest na resorze, on jest tutaj, kurczę, normalnie na kołku zrywalnym. A powiem wam, że taki pług myślę, że jeszcze trochę i się u nas, y, pojawi. Siewniczek, no trochę za duży tutaj. U, co to jest za maszyna? Agromasz, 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 Grizzly. No to tutaj to, to też się u nas zbyt szybko nie pojawi, ale powiem wam, że o, tutaj agregacik, agregacik Landstala. Myślę, że jest to jak najbardziej realna maszyna do pojawienia się w jakimś tam bliższym bądź dalszym czasie. No tak samo tutaj właśnie ta brona talerzowa, ona myślę, że u nas by miała też, e, akurat gdzieś tam wzięcie za jakiś czas. No ale znowuż, żeby kupić taką bronę talerzową, to muszę i mieć większy kuń pociągowy, a na razie niestety, e, inwestujemy, ale w ten mniejszy ciągnik, a w większy dopiero za jakiś czas. O, opryskiwacz, ale to tam akurat może sobie później przejdziemy. O kurczę, co tu mamy? Jaguar dziewięćset dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt years, okej.
fifteen years. A wejdźmy sobie do niego, zobaczmy go sobie w sumie, bo nigdy, powiem wam, w środku w klasie nie siedziałem. No, powiem wam, że klasa. Jak na klasa. Ogólnie Claas ma naprawdę fajne kabiny, a jeszcze kurczę, tutaj dywanik nawet dorzucili. No, fajna maszynka. Fajna, ale nie będziemy jej włączać, ani nic tutaj robić. Pojeździłoby się, nie będę ukrywał, ale akurat yy, no, sieczkarni raczej zbyt szybko nie kupię na moje gospodarstwo, ale tu jest maszyna, którą raczej szybciej, aniżeli później raczej zakupię, czyli Claas. Teraz mamy tego naszego Dominatora, a raczej Megę, no a tutaj kurczę Trion. Powiem wam, że no kombajn naprawdę niczego sobie. Fajna maszynka wam powiem. Taka zgrabna nawet bym jeszcze rzekł i myślę, że jak na to nasze gospodarstwo robotę by robił, nie? Zrobiłby robotę na naszym gospodarstwie i na usługach, ale to też nie jest maszyna na już, tylko dopiero na za jakiś czas. O, tutaj właśnie traktorki Klasika. Ten mi się, powiem wam, podoba. E, malutka pięćset trzydzieści, jak też wiecie, na samym początku serii jeździliśmy tymi klasikami. Ta pięćset trzydzieści jest na tyle fajna, że jest mała, zgrabna i ma moc. Także tutaj, no może jeszcze kiedyś takowy traktor się u nas pojawi. E, prasy to na razie i tak nie planuję kupować, ale jest, o, tutaj zobaczcie. Mamy tutaj Case I H, e, Farmall dziewięćdziesiąt C. No to jest ciągnik, którym też jeździliśmy u nas na wypożyczeniu. Przecież jak w tym roku nam się nasz case popsuł, to tym case'em na wiosnę pracowaliśmy. No i cóż wam powiem, no traktor naprawdę fajny, myślę, że w tej konfiguracji jak najbardziej ok. Szkoda, że nie ma Claasa też takiego małego, bo chociaż w sumie ten Claas w wersji tamtej sto parę koni, myślę, że też by nie był zły, więc jeszcze zobaczymy, jak się tutaj te sprawy będą miały finansowe, może nad czymś tam pomyślimy. O, Puma sto osiemdziesiąt pięć. Ja wam powiem tak, no taką Pumę to ja chcę mieć u siebie na gospodarstwie, bo tamten Magnum to jeszcze, jeszcze, ale Puma to ja myślę, że jak najbardziej do tamtej talerzówki i tam jeszcze takie przyczepy stoją, to do tych przyczep to już całkiem. A kombajn to już, o Jezuniu, to już jest bydle, nie? Tamten kurczy Trion to jeszcze jest, powiem wam, malutki przy nim. To jakby teraz porównać Fortschritta, który by tam stał, do naszej Megi, nie? Masakra wam powiem. O, tu też mamy jeszcze prasę. John Deere. Powiem wam, w John Deere jakoś tak jeszcze nie miałem okazji siedzieć. Kopryskiwacz, co my tutaj mamy? No, powiem wam, tutaj to już jest bydle, bo belka ze trzydzieści, o, trzydzieści sześć metrów. Pewnie jest co najmniej zbiornik z pięć tysięcy litrów. Dość duży wam powiem. Tutaj no, zresztą co to za John Deere z tym stoi? sześćset czterdzieści pięć. No to wam powiem, nie mały. E, czekaj ta. Czy ja dobrze widzę? Nie wierzę. Mam oryginalny ciągnik, w którym kurczę działa mi Interactive Cabin? No nie wierzę. To jest coś pięknego. No, ale ogólnie John Deere sześć R też fajny traktor, nie ma co ukrywać. Tutaj siódemeczka, siódemeczką e, i już jest niefajnie. Chociaż chyba być może tamten John Deere po prostu u nas nie jest oryginalnie, tylko nie jest z jakiegoś dodatku, ale mimo wszystko powiem wam, że szkoda, że to w nim nie działa. Ale jeszcze gdzieś to tutaj widziałem, właśnie w Pumie. Jakim cudem? I to są oryginalne ciągniki. No ale trudno, zdarza się. Szkoda, że ten tego nie ma, bo fajnie by było. Tutaj jeszcze coś ma? Tą możliwość? Ten powinien mieć teoretycznie, bo jest z dodatku brany. On nie był oryginalnie dodany. No nie, nie ma tego. A Magnum ma? Magnum nie ma. A szkoda. E, siódemka nie ma, tamtego nawet nie będę sprawdzał. To już jest w ogóle kolos. Ale powiem wam, wsiadłbym sobie do niego, żeby go tak w ogóle zobaczyć w tym środku. No a ten ma znowuż to, także nie wiem, co tu się dzieje, że część ciągników w farmingu właśnie ma te drzwi otwierane, a część nie. No ale ogólnie powiem wam, traktorek wielki, to już jest kolos, kurde, zobaczcie. Potężna maszyna. No ale nie ma co ukrywać, tutaj ile ma? Z sześćset kuca? A nie, czterysta osiemdziesiąt cztery konie? Malutko. Powiedziałbym, że więcej. No tutaj akurat beczkowozy. Tym to jakoś tak zbytnio się nie interesujemy, ale o, zobaczcie, pług dłutowy Osdoken, z tego co wiem, bardzo mała, e, bardzo dobra maszyna, bardzo małe zapotrzebowanie na moc. Chciałem powiedzieć bardzo mała moc, bardzo małe zapotrzebowanie na moc, bo on ma ponad trzy metry, a o cztery przecinek cztery metra, a praktycznie sto siedemdziesiąt pięć koni zapotrzebowania, także to jest, powiem wam, tyle co nic. Na dobrą sprawę. O, tutaj mamy bronę talerzową też Osdoken, szósteczka, dwieście dwadzieścia koni potrzebne. Hmm. No powiem wam tak, no maszyna naprawdę niczego sobie. E, jednakże gdzieś tam ta sześciometrowa talerzówka na razie do mnie nie przemawia. O, tutaj też trochę lepiej, Rolmako. E, to są te e, talerze, jak one się nazywają, e, cross-cutery, coś takiego, nie? Też bardzo fajne talerzyki, jeszcze wał nożowy. To powiem wam, robi robotę, nie? To jest takie, można powiedzieć, połączenie naszego Grubera z talerzówką. Świetna sprawa. A tu taka mniejsza talerzówka, ale my już trójeczkę mamy, raczej rozglądać się będziemy za e, czwórką, a najlepiej piątką. O, to jest też fajny opryskiwacz Amazonka, tyle że no też trzydzieści metrów szerokości, pięć tysięcy litrów zbiornik. Ja wam powiem, ja pierdziu, no to nie jest dla mnie. Akurat y, maszyna jest zbyt duży, no to nawet nie ma co ukrywać. Ale siewniczek, powiem wam, cztery i pół metra, kurde, zasyp tutaj przez żmijkę. Fajna maszynka, sto pięćdziesiąt koni, kurde, to ja wam powiem, no musiałbym kupić sobie ciągnik taki jakiś lepsiejszy. Ta, tak samo Amazonka tutaj rozsiewacz. Ładny, no nie ma co ukrywać, ładny.
Plandekę da się otworzyć? Nie, no zablokowane. A szkoda. O, to jest w ogóle, właśnie chciałem wam mówić, to jest zestaw moich marzeń, nie? E, te przyczepki. W ogóle pierwszy raz tą firmę Cargo widzę, ale powiem wam, że dość fajnie to wygląda, nie? To pięknie to wygląda, powiem wam tak szczerze. Tutaj ten szyberdach, to wszystko, kurka wódź. Powiem wam naprawdę, świetna sprawa. Akurat raczej tej tandemki zbyt szybko nie kupię, ale mm, tą wywrotkę, jak na nasze warunki, na nasze gospodarstwo, myślę, że można byłoby zakupić gdzieś tam w najbliższym też czasie, bo jednak mamy gdzieś tam takie przyczepy, które są no, sztukowane, one tam są, bo są, nie są też zbyt jakiejś super jakości, nowości. No a co my tutaj mamy? Siewniczek, kurczę, punktowy Kvernelanda. Hmm, stała rama, to mi się podoba. Jednakże powiem wam teraz, ciąga dziewięć metrów za sobą. To też nie jest takie hopsiu, a o tyle jest on fajny, że no, jest dziewięciometrowy, nie? Także gdzieś tutaj może, gdzieś tam jakby ta nasza firma się rozwijała, w dalszej przyszłości coś takiego byśmy zakupili. O, tutaj właśnie ta talerzówka jeszcze na standardowych akurat talerzach jeszcze. I ona też ma pięć metrów, a już sto sześćdziesiąt koni wymagane. No to kurczę wam powiem, też nieźle. No i kolejny opryskiwacz, a ten ma już osiemnaście metrów, to już tak trochę prędzej. Zbiornik pewnie też koło czterech tysięcy litrów, taki trochę mniej, mniejszy jest od tamtych niby, ale powiem wam, że nie wygląda. No tego może prędzej bym do siebie zakupił, ale znowuż z drugiej strony kwestia tutaj e, powiedzmy finansów, nie? Jakby to wychodziło. Myślę, że na razie też bym w coś takiego nie szedł, tylko w jeszcze jakieś tam tańsze maszyny, powiedzmy coś polskiego pewnie. No i mamy siewnik Missouri, no to akurat niby strip-till taki typowy. Ja wam powiem tak, jakoś tak do tego strip-tillu przekonania nie mam. Do bezorki jeszcze, bo to wiadomo, ta ziemia jest zruszana lepiej, ale strip-till jakoś tak mi się nie widzi. I tak szczerze mówiąc wam powiem, no nie wiem, może kiedyś gdzieś tam bym z tymi ludźmi się dogadał, to by taki siewniczek do nas przyjechał na testy, zobaczymy. A jeszcze sobie zobaczę tylko, czy w kombajnie mam możliwość otworzyć drzwi. Nie mam, szkoda. No ten siewniczek może kiedyś to na jakieś testy, jakbyśmy więcej tej kukurydzy siali, to byśmy może sobie e, ją przetestowali, tego Mzuriego, nie? Czy to Mzuri, w sumie to nie wiem jak tam się nazywa. No ale warto byłoby taki siewniczek zobaczyć, tego striptilla, bo powiem wam tak, no ja osobiście nigdy w tym nie robiłem i jakoś tak wam powiem, że No, ciężko mam się przekonać, nie? Bez orka, no to bez orka, no to mówię, tam się wszystko uprawia, to się miesza. Orka to już tym bardziej, no ale bez orka to jakoś wam powiem, że tak, no nie bardzo. Dobra, przejdźmy sobie na drugą stronę. Pójdziemy jeszcze zobaczyć, co tutaj mają. A widzę, że kurczę, to jakaś potężna maszyna stoi, chyba talerzówka jakaś. No myślę, że tak przejedziemy się każdą z tych maszyn po kolei, co? Zobaczymy, jak to tam będzie szło w tej i we w tej i, że tak powiem, zobaczymy, przetestujemy. Trochę tych tutaj ciągników jest. Może i też nie wszystko. To, co mnie tak najbardziej będzie hmm, interesowało. Ale z drugiej strony, no tutaj mnie wszystko interesuje. To co, może tak z lewa do prawa, chociaż po kawałeczku się przejedziemy. E, bo tutaj mamy, można powiedzieć, takie maszyny, które najbardziej mnie interesują. Właśnie brona talerzowa, o, Deutz Fahr Warrior siedem dwieście pięćdziesiąt. No to już taki, powiem wam, traktor, który gdzieś tutaj na te nasze gospodarstwo G P S-a załączymy, nie załączymy. Gdzieś tam ciągnik, który na te nasze gospodarstwo gdzieś tam mógłby być za jakiś czas na usługi. Ogólnie cóż, talerzóweczka. No, zobaczymy zaraz, jaką robotę robi. Ja mówię, nie będę całego tej pola zjeżdżał, bo ono jest dość długie. Kawałek dosłownie się przejedziemy. Ogólnie gdzieś tam w tym Deutz-Fahrze jakoś tak dziwnie mi się siedzi. Dość duży. Aż za duży tej z przodu tej kabiny nie widać. Jakby to tak gdzieś mniej więcej było, to jeszcze spoko. Gdzieś tak powiedzmy jakby za nisko człowiek siedzi w tym ciągniku. Ogólnie cóż, talerzówka robotę gdzieś tam robi. Do końca pola to nam tu jeszcze kawał został, także a, zrobimy sobie taką szybką nawrotkę. Zobaczymy właśnie, jak sobie tutaj poradzimy przy takiej nawrotce. Nawet to idzie. E, zaraz sobie zobaczymy, co ta talerzówka tutaj z tą ziemią robi, bo to też mnie tak dość mocno ciekawi, ale widzę, że nawet i e, trawę bierze po bokach, także jest całkiem ok. No ogólnie cóż, talerzóweczka od J M Z, więc no nie ma się co dziwić. No tutaj maszyna jest wysokiej klasy, chciałem powiedzieć szerokiej klasy, wysokiej klasy, także naprawdę jest spoko. No ogólnie przydałby się do niej jakiś lepszy koń pociągowy, aniżeli ten mój Zetorek, którego posiadam, i byłoby całkiem, myślę, że spoko, nie? No cóż, coś tam nią porobiliśmy. A tutaj zaraz gościowi słonecznik wjedziemy. To sobie tylko tak po prostu cofniemy może w te pole. Niech to sobie dalej tutaj stoi. A ciągnik jeszcze zgasimy i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No powiem wam, że nie jest źle. Talerzówka sama w sobie, tak jak mówiłem, crosscuttery, także tutaj, no, idzie się pobawić. A tu mamy Deutz-Fahra. No tutaj taki traktor powiedzmy sto czterdzieści koni. Tak, no pewnie koło stu trzydziestu do stu czterdziestu ma. Z tyłu to jest ten taki mulcher, ale to taki zwykły. On jest typowo na ściernisko. Spoko, więc zobaczymy sobie, jak on tutaj będzie sobie radził.
A czemu to mi nie działa? O. To musimy to opuścić i teraz mamy mulcher. No, ogólnie z tą maszyną to też by się nawet fajnie jeździło, muszę wam powiedzieć. Zobaczę tylko, no właśnie, Interactive Cabin tutaj nie działa, a szkoda. Takim mulcherkiem to ja wam powiem, żeby się też robotę robiło i połacie pól by szły, ale to jest właśnie dobre na ściernisko po pszenica, rzepak, jęczmień, po sorgu, po soi pewnie nawet i chyba i po grochu byłoby spoko tym przejechać. Aczkolwiek już się boję, czy tam się nic nie będzie plątało w tych yy, yy, zębach, czy tam tych palcach, no ale ogólnie rzecz biorąc, no, robotę robi dość podobno do talerzówki, nie? Tyle, że robi to płyciej, nie ma co ukrywać, dużo płyciej. No ale wam powiem, że fajna maszynka. Jak tutaj sto czterdzieści koni lata, ja wam powiem, te piętnaście na godzinę lecieć, to tak nawet, nawet jeżeli chodzi o tą prędkość. To jest też jakaś tam maszyna, którą fajnie było mieć na gospodarstwie, szczególnie w uprawie bezorkowej, żeby e, wzruszyć to ściernisko, e, żeby te samosiewy, wszystkie ziarna, nieziarna, które tam są, nasiona, po, po prostu żeby to wszystko nam powschodziło ładnie, pięknie. I potem właśnie, żeby sobie w to e, wjechać na przykład z pługiem dłutowym, czy tam nawet właśnie z taką talerzóweczką, potem pług dłutowy, albo taki nasz gruber z wałem nożowym, żeby to jeszcze pociął, co tam powschodzi. I w to sobie wjechać ładnie z talerzówką. No nawet spoko opcja. Tutaj wam powiem tak, jak mam Zetora, wsiadam, jadę, zobaczymy co tutaj e, można nim zrobić. Tylko tak, pług do góry. Złożony, rozłożony, ok. Będziemy sobie pewnie na L cztery jeździć. O, coś takiego powiedzmy. To będzie tak w miarę idealnie. No i dobra, i zobaczymy, co ten też tutaj pług potrafi. No powiem wam tak, gdzieś tam nie będę ukrywał, no szukam czegoś też, jakiegoś większego pługa. Na ciągnik też jakiś e, większy by się nam przydał. Tutaj mamy, co to tam w ogóle jest za Zetor? sto, sto siedemdziesiąt, no to tam prawie sto siedemdziesiąt koni mechanicznych on ma. No powiem wam tak, radzi sobie z tym pługiem. Nawet sobie powiem wam dwa H damy, pięć L, no on idzie, nie? Już dwanaście na godzinę. I to ma jeszcze zapas mocy, trzy H. Z obrotów zszedł, no ale ogólnie zapas mocy ma, także powiem wam, maszyna prima sort.
No ale ogólnie to jest Zetor, to jest prosty ciągnik, powiem wam. Bez żadnych tam dodatkowych udziwnień, pierdół. Tak więc gdzieś tam, no widzi się mi taki traktor może i na gospodarstwie. Ale czy to jest maszyna na teraz, czy to jest traktor, którego aż tak bardzo potrzebuję, szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Ale powiem wam, mnie tutaj wytrzącha na tej bruździe. No ale idzie, robi robotę, także to jest najważniejsze. Nawet trochę wyjechałem z tej bruzdy, cholercia. Za bardzo tutaj trząchało, no i dlatego tak wyszło. No ale ogólnie, no Zetorek jak na ciągnik też nie jest niczego sobie. Nawet mi się podoba, wam powiem, troszkę ten traktor, mimo gdzieś tam tego, że jest to po prostu Zetor. E, tutaj co tutaj mamy? New Hollanda. T pewnie ósemkę? Nie, to jest T siódemka, a T ósemka to już jest większa. I co tu mamy? Gruber z tyłu. I patrzcie, i T ósemka jako oryginalny traktor też ma możliwość, żeby drzwi otworzyć. No ja pierdzielę, no. Dobra, zobaczmy jak to będzie szło. Skrzynia bezstopniowa, także... Kurwa, ciągnika nie słychać. Także nieźle jest. Cóż, trochę go nosi, bo zobaczcie, że ja, ja tam sobie nim jadę, ale jego tak znosi z lewa do prawa. Także no, ogólnie wam powiem, że lekko nie ma. A co my tutaj ogólnie mamy? Landstala sobie z tyłu mamy. Także kurczę, Landstal też daje radę. trzy metry. Gdzieś tam po ścieżkach nim przejechać. Myślę, że fajna sprawa. Jeszcze sobie talerzyki możemy rozłożyć. Także powiem wam, żeby tak na przykład po tych ścieżkach sobie przejechać tym ciągniczkiem, no to naprawdę świetna sprawa, nie? Szczególnie po ścieżkach, a nawet raz na jakiś czas przegłęboszować u siebie te działeczki, polecam. Szczególnie jak u nas jest i orka, i bezorka, no to przydałoby się coś takiego. Do Johnny'ego nawet nie wsiadam, bo to tam... Ale chociaż, kurczę, ten kawałek sobie zrobimy, a co tam? John Deere siódemka, gdzie ja mogę sobie siódemką pośmigać, kurde, z nie wiem, ile to ma ten agregat z tyłu, ta brona talerzowa z dziewięć metrów, dwanaście. Także sobie chociaż ten kawałek przejedźmy. No ogólnie Johnny też, no uprawa ee, ciężka mogłaby być nim wykonywana. Powiem wam, ile tam mamy tych koni. dwieście... Uuu, tutaj pod czterysta koni mamy w takim Johnem. No ale monitorki, kurczę, dwa, <laughs> trzy można powiedzieć, bo tej trzeciej jeszcze od radia. Ale robotę, kurczę, wam powiem, takim ciągniczkiem się robi. Zobaczymy, jakby tutaj nim na podkowę to zrobił, raczej na ósemkę. Taką uprawkę, jaką się tutaj będzie zwijał z tą broną. No powiem wam, że naprawdę niczego sobie.
Fajnie też wam powiem, jest sobie taki przerywnik od tych naszych takich typowych prac porobić i się tutaj pobawić tymi maszynami. Uuu, tutaj to już no, trochę za dużo daliśmy. Tutaj takie dwanaście na godzinę, trzynaście to jest git. Także ogólnie cóż, no traktor jak traktor. No żony jakoś taki mi tutaj na te moje gospodarstwo średnio leży. No ale tam stoi, kurczę, powiem wam, faworyt. Jeżeli chodzi o siewnik, na pewno, jeżeli chodzi o ciągnik, ale tak szczerze, no nie wiem, zobaczymy. Mamy Zaturka. Zaturek, Unia Fenix. Podniesiemy sobie, zobaczymy, jak tym się w ogóle jeździ. Taki tam szybki przejazd sobie zrobię w tej i we w tej. Zobaczymy, jak ten traktor tutaj będzie z tym szedł. cztery L musimy zapewne jechać, albo jeszcze lepiej. pięć L. Powiem wam tak, yy, mało koni mamy chyba w tym Zetorze, ewentualnie małe dociążenie z przodu, w ogóle zresztą ono jest zerowe, bo jednak tym ciągnikiem trochę tak się ciężko jedzie, więc hmm. Albo ten kurczę siewnik ma taką małą prędkość pracy, albo ten traktor kurczę ma za mało koni. No ale ogólnie wam powiem, maszyna niczego sobie. Jeszcze zobaczymy, jak się tym nawraca. O, nawrotka też duża jest w miarę do tego siewnika niestety potrzebna. Ale zobaczymy sobie jeszcze, jak dojedziemy tam na tamtym poprzeczniaku, jak to będzie wychodziło. No, ogólnie muszę wam powiedzieć, że gdzieś tam fajnie się tym jeździ. No ten Zetor już troszkę taki bardziej mechaniczny jest, nie? Bo to jest ta chyba wersja... Ech, nie, czekajcie, tamta była H D, tutaj jest H S X, to tutaj akurat wszystko jest na wajchach, nie? Tylko co tam E H R mamy, ale kurczę w tamtym Zetorku, no to kurczę te elektrozawory, to wszystko, no, świetna sprawa. No, powiem wam, że nawet się mieści z tym siewnikiem, tym Zetorem. Także nie ma co tutaj źle mówić, gdzieś tam ten siewniczek jest całkiem spoko, ale tutaj mamy faworyta, bo powiem wam, że jeżeli chodzi o siewnik, gdzieś tam pomału stawiam na takiego Horscha właśnie. Tutaj w ogóle skrzynia łączona, mamy nasiona i ten, tak? Yy, mamy i nasiona i mamy, kurczę, nawóz, tak? Czy nie? Zobaczmy to sobie. Nie, mamy tylko nasiona. Okej, no to tutaj akurat aż tak to tam nie ma. Ale podobają mi się te drzwi, co się już niektóre otwierają. Dobra, załączmy naszego Jumbo Jeta, bo powiem wam, że tutaj też już, kurde, jeden, drugi, trzeci monitor, ja pierdyle. Ale dobra. Załączone mamy.
Eee, do przodu. Siewnik włączony. Jedziemy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ogólnie przy tak szerokim ciągniku, no bo nie ma co ukrywać, ten case ma no, z dwieście ponad koni, to ten siewniczek jest malutki, nie? On spokojnie tutaj powinien targać czwórkę, szóstkę tego Horscha, no, ale i tak mimo wszystko wam powiem, że sobie radzi. Zobaczymy. Tutaj sobie na podkowę pojedzie. Mniej więcej podobnie jak z Feniksem. Ta podkowa wychodzi tak dość, dość szeroko, no ale też nie ma co ukrywać, ciągnik jest tutaj znacznie za duży. Ogólnie gdybym brał ten siewnik, a tu już w ogóle ten case to zapierdziela z tym siewnikiem. Gdybym brał taki siewnik, to na pewno w troszkę innej konfiguracji, mniejszy zbiornik na nasiona, bo na tych naszych górach i też na tym terenie to to tak średnio się zda, uważam, no ale ogólnie to nie jest aż tak źle. No tutaj case nie ma co ukrywać ze względu na gabaryty. Skręt nim to jest masakryczny, no ale z drugiej strony też nie ma co ukrywać tego, że no dwieście dwadzieścia cztery konie mechaniczne to jest o sto koni praktycznie za dużo co do wymagania do tego siewnika, nie? No ale maszyna nawet całkiem, całkiem. Ogólnie tutaj małe pobojowisko zostawiłem, ale trudno. Zbieramy się na nasze gospodarstwo. Jutro trzeba dalej pracować, dalej walczyć na tych naszych polach. Myślę, że weźmiemy się pomału za siewy pszenicy. Chyba że jakieś jeszcze usługi wpadną, to coś tam się może jeszcze porobi. Prawdopodobnie że będzie tak, że jedną pszenicę zasieję sobie właśnie w październiku, drugą w listopadzie, jakby się jeszcze udało. Ewentualnie tam ta druga będzie jara, bo jedną właśnie sobie chcę obsiać tą nową działeczkę, którą zakupiłem, tam koło tego pana Andrzeja, a drugą działeczkę po kukurydzy i po rzepaku chcę sobie właśnie obsiać pszenicą, także no, zobaczymy, jak to będzie. No ogólnie cóż, targi bardzo fajne, miło mi się tutaj czas spędziło, no oby, oby, że tak powiem, były one częściej, może jeszcze wpadniemy. Jak chłopakom to się wszystko ładnie ułoży, to ja podejrzewam, że oni pójdą w te targi, nie? Będą one się częściej odbywały, bo powiem wam, naprawdę fajne są. Gdzieś samo to, że można potestować te ciągniki, te maszyny, to wszystko to jest super sprawa. Także no gdzieś tam po cichu liczę, że one się będą jeszcze odbywać, może też w jakichś innych formach, zobaczymy. Piszcie, jak wam to się podoba, bo ja po raz pierwszy zorganizowałem <laughs> właśnie takie typowo targi. Wiadomo, trochę tam szczegółów brakowało, ale jak na mnie uważam, że i tak jest całkiem ok. No i cóż, jadę, odpoczywam, no i widzimy się w kolejnym odcinku na kolejnych zmaganiach na naszej roli. No i dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz motywujący do pracy i subskrypcję, by być na bieżąco. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.